Widzę wrogów.
Nie. Nie wini ninja. Kutas jebany.
Trwało mniej niż 10. Uczcie się na błędach.
Ale cipą jest.
Wyciągnijcie wnioski z tej porażki.
No kurwa. Pełna pizda.
No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone na moim kanale. Dzisiaj kolejny gameplay, a wy udowadniacie, że te gameplaye naprawdę lubicie na moim kanale oglądać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za odzew, jaki jest pod tego typu odcinkami. Jeżeli chcecie jak najszybciej kolejny gameplay na kanale, no to rzucam wam takie same wyzwanie jak poprzednio. 700 łapek w górę oznacza kolejny gameplay w moim wykonaniu, oczywiście z inną bronią niż dzisiaj. A dzisiaj, moi drodzy, skupiamy się na MP5 z Modern Warfare, która, jak się okazało, dostała kilka dni temu takiego tajnego buffa. A dokładniej rzecz ujmując, buffa dostał jeden z dodatków do MP5 z Modern Warfare. Mowa tutaj o magazynku 30-nabojowym, który, jak teraz widzicie na tych infografikach, powoduje, że tak naprawdę czasy zabicia MP5 właśnie z tym magazynkiem tylko w głowę są minimalnie gorsze od chociażby MP5 z Cold War, ale generalnie w każdej innej sytuacji te czasy zabicia na MP5 z Modern Warfare z dodatkiem 30-nabojowego magazynku są wręcz fenomenalne i są zdecydowanie, zdecydowanie szybsze niż chociażby z MP5 z Modern Warfare z 45-nabojowym magazynkiem, czyli tym, którym graliśmy dotychczas najczęściej, czy chociażby z MP5 z Cold War'a. Także MP5 z Modern Warfare z tym magazynkiem 30-nabojowym wyrasta na najlepszą MP5 spośród wszystkich, chociaż i tak broń nie pozbywa się swoich minusów, a tak naprawdę tym ogromnym minusem jest właśnie ta pojemność magazynku, bo 30 kul w MP5 z Modern Warfare przy czasie przeładowania tej broni jest niestety problemem i mi to generalnie przeszkadza. Tak czy siak oczywiście bronią da się fajnie grać, tym bardziej na trybach, gdzie aż tak wielu przeciwników w jednej drużynie nie ma. Mam tutaj na myśli solo i duo. Tak czy siak u mnie po raz kolejny zobaczycie oczywiście gameplay na czwórki, Wyspa Odrodzenia. No i tyle, moi drodzy. Korzystajcie, build do MP5 taki sam jak zawsze, tylko po prostu zamieńcie sobie magazynki na te 30-nabojowe. No a ja już zamykam gębę. Pamiętajcie o łapce w górze, będę bardzo wdzięczny. No a teraz już zapraszam was do oglądania.
Podnoszą się na pierwszym piętrze.
No ale mam kurwa hauera, nie?
Nie wierzę w taki jesteś gównem, frajerze jebany.
Kurwa, martwą ciszę odpalił.
Dostał ktoś?
Nie, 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 nie. Nie dostali.
Typ tu jest.
Flesza rzucam.
A, wy go dobiliście tutaj tego?
Tak.
O! Wszedł!
Leży.
Kolejny. Dobra, wipe.
No i Twitch do lobby zapraszam, kurwa.
No śmieć mnie zabił przecież.
Wracajcie do lobby.
Wjeżdżają kolejni.
Ta. Nie! Nice. Mogę ci rzucić albo kupić.
Na namiotach są.
Plecy mu! Boże, nie mnie dobije, kurwa. Boże, ty jeszcze broń ociera, ja pierdolę!
Nice.
Troszeczkę obalającą za kurwy.
Jeszcze jeden tu jest, ty. Aha, dobra, dobił go.
Nie wiem, może ten fioletowy, bo ja nie brałem. Ale nie ma tam.
Te skały, <laughs> kurwa!
Nie da się. Autentycznie się nie da wejść.
<laughs>
To jest nieprawdopodobne.
O, tu po drabinie wchodził.
Dobra. Ja biegnę na linkę z drugiej strony. Chociaż tam też są typy, kurwa.
Rzuć kawa pod siebie, Goldie.
No rzucę, rzucę.
Dziękuję.
Leży.
Wjeżdżam.
Tu macie plecak jak coś.
O! Dawaj.
Gość, co nie widział dobytków bożych.
80 FOV, kurwa, pozdro.
No nie mogę. Czemu to jest wszystko kurwa zaminowane?
Strzela do mnie gdzieś tu z dołu.
Zeskoczył na ciebie typ.
Tak. Pod nami nikt nie biega, stary?
No właśnie, kurwa, mam chyba omamy.
Idę to sprawdzić. A, z tarczą, z tarczą, uważaj!
Tak, tak. Daję stuna.
Ja go od tyłu go biorę, no.
Nie dostał. Tam
Kurwa, to jest cały team z tarczą, nie!
dostałem samochodem.
Nie!
Znajdź osłonę!
Cały team z tarczami?
Nie, no ale dwóch. Chodź.
Obym nie żałowała, że pomogłam.
Nie, kurwa, autentycznie nie chcę mi się zabić.
Co jest? Dlaczego ja obrywam?
Nara.
O kurwa. Ja pierdolę.
Patrz tu na dół, patrz tu na dół, gdzie ja jestem.
Idę. No.
Dobra, już nieważne.
Strzał skuteczny.
Dostałem z więzienia. Dobra, się...
Trzy osoby.
Na więzieniu są?
Tak, trzyosobowy team.
Tak. Ja spadłem specjalnie, żeby bronię na dole podnieść.
Jak chcesz, Hades, możesz na dropa lądować i tu masz mojego Kriega z tekiem.
A co to były za boty z tymi tarczami?
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
Oznaczę ci ich może. Tu, tu, tu.
Strzelają do mnie!
Nie! Stary, nie miałem przeładowanego tego. Ale by dostał łeb.
Jestem pod ostrzałem!
Jak miał tylko przeładowanego, gotowego do strzału Swissa, typa nie ma. Co ja chyba na zrzut ląduję, co? Tu masz typa, Hades.
Udać się w wyznaczone miejsce.
Ja jestem w tym tunelu.
Zagrożenie!
Kurwa, na zrzucie jest typ. Dobra, no robię to.
Leży jeden przy zrzucie.
Dobra, typ był w mięsnej krainie był. Brawo.
Do PMA to otrzymaj.
Dobra, dzięki.
No i góra. No i kurwa, zawsze to samo, no.
Leży, leży.
Brawo, brawo.
Wyśpię się po śmierci.
Gdzieś z prawej mnie widzą. A tam.
Powaliłem.
Dwóch leży, dwóch leży, dwóch leży.
A jeszcze jeden tu jest. A nie, jeszcze ktoś strzela, ty.
Nie mam amunicji do kryjów.
I tu na dole był, jak coś, to był tutaj też typek.
Oznaczam współrzędne.
Jest dalej. Ucieka.
Swędzi.
Gdzie biegniesz, kolego? Nie, no stary. Nie mogę takich strzałów trafić.
Gdzie?
Brawo. Ja nie mogę...
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden!
Na dachu.
No i jak on nie zginął, stary? Góra, góra, góra!
Bity.
Brawo. Jak ten typ tutaj nie zginął, no? To jest jakiś absurd, kurwa. Dostaje ze Swissa w łopatki i on dalej żyje, nie? A mam taki bot movement. Wszystko bot.
To jest, to jest! Jak ja zlecę, to mnie ten weźmiecie, czy nie bardzo? Nie wiem, dwóch tam powaliłem.
Kurde, czy cię podnieść w ogóle. Patrz tylko, czy nie skaczą, ja go podnoszę.
Jestem pod ostrzałem!
Zleciał tu typ tak w ogóle gdzieś na dół obok mnie. Uważaj i na prizonie do mnie celował, więc...
Nie. Nie mogę. Wycofaj się, wycofaj się.
Tylko tu gdzieś typ jest.
Nie, po prostu zaraz kurwa wyjdę z siebie. Macie
Alfa.
Są tam dalej?
coś do erki?
Do AR-ki ja mogę rzucić, bo ja nie używam. Tutaj masz 200.
Znalazłam amunicję średniego kalibru.
Dobra, nie.
Gdzie są te typki z góry?
Control Center się biją. Kupili się na Control Center, no.
Wykupili się. Dobra, spoko, spoko. Niech się kupują, kurwa.
W sumie więcej będzie.
Ostatni skład to jest.
No jest bity shield.
Jeden leży.
O, tu leci.
Ech, nie mogę nikogo powalić.
Dobra. No i strefa. Babcie i
Nie, zero ma. Zero ma. Ostatni ma zero.
Leży.
Brawo. To co, jeszcze jeden chłopak, nie? Jeszcze. FIFA 22 oraz najnowszy Battlefield w przedsprzedaży 10 zł taniej z kodem rabatowym GOLDZOR. Sprawdź na www.alsen.pl.